Dzień dobry. Dziś zza kierownicy nowego Suzuki Swift. Rocznik dwadzieścia cztery. Oczywiście on jest zupełnie, kompletnie nowym samochodem. Chociaż naturalnie wykorzystano w nim niektóre klocki z poprzedniego, ale konstrukcyjnie to jest zupełnie nowe auto. Także napędowo jest to zupełnie nowe auto. Ale jednocześnie jest to tak cudownie stare auto, że śpiewać dusza chce. Bo raz, że mam pięciostopniową skrzynię manualną i przyznam się bez bicia, że w pierwszych kilku kilometrach po odebraniu auta, no, miałem skłonności do poszukiwania rakietnowa i tylko naprawdę świetnie zrobiona blokada włączania wstecznego biegu powstrzymała mnie przed zniszczeniem skrzyni i zapewne silnika. E, ale te pięć biegów to jest przemyślana strategia, ponieważ mówimy o samochodzie po pierwsze ważącym zaledwie nieco ponad dziewięćset kilogramów, a co za tym idzie fantastycznie lekkim pod każdym względem i prowadzenia, i posłuszeństwa, i precyzji, bo jednak to jest Suzuki, a co za tym idzie, skłonność do inżynieryjnej perfekcji przy absolutnym minimalizmie obowiązują. Perfekcja inżynieryjna to jest oczywiście doskonała praca wszystkich mechanizmów, zarówno układu kierowniczego, jak napędowego i jezdnego. Czyli wszystko to, co najtaniej można dostać w najlepszym gatunku. O, mniej więcej tak to należy rozumieć. Zasadniczą różnicą tutaj jest sam w sobie silnik spalinowy, ponieważ jednostka jeden dwa nie ma już czterech cylindrów, tylko trzy i jest miękką hybrydą. To jest jedyna motoryzacja tego modelu w Polsce.
Miękka hybryda opiera się na zewnętrznym e, generatorze starterze, który ma zaledwie poniżej pięciu koni mechanicznych, ale aż sześćdziesiąt niutonometrów. I wykorzystując całą wiedzę zgromadzoną przez inżynierów Suzuki w dziedzinie tworzenia miękkich hybryd, w oparciu o najtańsze, po raz kolejny, ale najlepsze e, mechanizmy i możliwości i systemy, <coughs> stworzono miękko-hybrydowe auto e, bez żadnych komputerowych cyrków, które po prostu znakomicie realizuje wszystkie te funkcje e, miękkiej hybrydy, właściwie mikrohybrydy, typowe dla takich konstrukcji, a więc jest mięciutkim, ledwie zauważalnym starterem start-stop, jest bardzo, bardzo zauważalnym dopędem dla silnika spalinowego i bardzo, bardzo zauważalnym oszczędzaczem paliwa. O co chodzi, na czym to polega? Otóż starter generator to jest urządzenie, które zastępuje klasyczny rozrusznik w przypadku no, wszystkich tych dzisiejszych obowiązujących zasad na temat systemów start-stop, które e, zwykle <coughs> przepraszam, realizowane są przez konwencjonalny rozrusznik, co oznacza e, wzrost o kilka, kilkanaście tysięcy procent e, zużycia rozrusznika oraz koła zamachowego i no, daje zawsze drastyczne opóźnienie podczas rozruchu silnika, co na przykład kiedy chcemy uciec ze skrzyżowania, no może mieć jednak pewne znaczenie, czy ruszamy natychmiast, czy musimy poczekać ponad pół sekundy, aż rozrusznik zakręci silnikiem. W przypadku startera generatora i miękkiej hybrydy <clears throat> ten zewnętrzny silnik połączony paskami z silnikiem jak zwykły alternator jest zwykłym alternatorem, ale jednocześnie generatorem prądu dla baterii e, mieszczących się pod tylną kanapą, baterii litowo-jonowych, które e, magazynują energię Potem ją mogąc oddać silnikowi elektrycznemu, czyli temuż właśnie generatorowi, alternatorowi, który zmienia się w starter, bo kiedy <clears throat> komputer wygasza silnik spalinowy, e, a wygasza go już na dotoczeniu do zatrzymania, poniżej dziesięciu kilometrów na godzinę, dokładnie poniżej jedenastu, e, <clears throat> silnik gaśnie, by natychmiast mięciutko uruchomić się, kiedy jest to potrzebne, czyli albo jeśli się nie zatrzymamy, a włączymy bieg, czy zaczniemy przyspieszać, <clears throat> albo jeżeli się zatrzymamy, ale włączymy bieg i wiadomo, że będziemy chcieli przyspieszyć, silnik uruchamia się momentalnie, w czasie rzeczywistym. I ponieważ ten zewnętrzny silnik elektryczny, ten starter generator w trybie startera ma siłę aż sześćdziesiąt niutonometrów, a więc naprawdę ogromną. Na ile ogromną? No cóż, jest to więcej niż połowa maksymalnego momentu obrotowego samego w sobie silnika spalinowego. Więc <clears throat> tak jakby napęd, silnik spalinowy Suzuki Swift w momencie, kiedy to mu potrzebne, dostawał o ponad połowę więcej pary, wsparcia. A to jest dosyć jednoznaczne. Odejście z miejsca i wszelkie przyspieszenia poniżej dwóch i pół tysiąca obrotów są wspierane przez silnik elektryczny. <clears throat> Tak naprawdę on wspiera także na wyższych obrotach, ale to już nie jest tak bardzo zauważalne. Niemniej, kiedy jedziemy po na przykład ekspresówce, to odejście od stu wyżej jest bardzo wyraźnie wspierane, a ponieważ silnik spalinowy jest wolnossący i to nie jest kwestia, że obudzi się nam turbina albo kompresor, no to wiadomo, o co chodzi. Jest to naprawdę bardzo chytrze zorganizowane, bardzo pięknie działa. Sam w sobie silnik spalinowy jest trzycylindrowy i wolnossący i sam z siebie rozwija zaledwie osiemdziesiąt dwa konie mechaniczne i sto dwanaście niutonometrów, a więc jest bardzo typowym napędem dla samochodów miejskich i supermini, bo komu potrzeba więcej. Ale w towarzystwie tego startera generatora on się zmienia w auto, które swobodnie Da po uszach o wiele mocniejszym rywalom i to rywalom oturbionym, takim potężnym. <clears throat> Tutaj <clears throat> na przykład moi australijscy koledzy porównują to auto do Volkswagena Polo, który przecież wyposażony w trzycylindrowy, litrowy silnik jest oturbiony i ma owszem równie mało mocy, bo sto dziesięć koni, do stu piętnastu w zależności od rynku, ale za to momentu obrotowego ma aż dwieście dwadzieścia niutonometrów. Tyle, że te dwieście dwadzieścia niutonometrów jest dostępne dopiero od tysiąca ośmiuset obrotów do mniej więcej trzech tysięcy. Natomiast tutaj, kiedy się nam robi, e, <clears throat> ze stu dziesięciu niutonometrów nagle sto siedemdziesiąt, no to jest potężna różnica i to się nam robi w bardzo niskim zakresie obrotów, bo te sześćdziesiąt niutonometrów silnik elektryczny wrzuca natychmiast, momentalnie, kiedy naciskamy gaz. <clears throat> Suzuki od dość dawna pracuje nad takimi konstrukcjami i rzeczywiście dopracowała je do perfekcji. E, przyznam się Wam, że byłem święcie przekonany, że mam tutaj booster jeta, czyli silnik turbodoładowany. Kiedy się okazało, że jadę najprostszym jeden dwa, trzycylindrowym, wolnossącym, tyle że z miękką, chytrą hybrydą i że to auto swobodnie potrafi zejść do czterech litrów na setkę przy normalnym użytkowaniu, no to mi trochę szczęka opadła. I zacząłem się nagle cieszyć kontaktem z tym samochodem, który jest tak strasznie niedzisiejszy, tak strasznie prawdziwy, tak doskonale wpasowuje się w potrzeby no, ogromnej rzeszy kierowców, którzy chcą mieć po prostu samochód wykonujący swoją funkcję. Nie samochód napakowany komputerowymi, e, bajerami. I dlatego zaledwie pięciostopniowa plus wsteczny skrzynia manualna, która działa tak jak zawsze działały manualne skrzynie w Suzuki, a więc z minimalnym oporem, ale bardzo, bardzo wysoką precyzją. Sprzęgło, które nie pozostawia żadnych wątpliwości co do tego, kiedy bierze, jak bierze i że ono tam jest nie po to, żeby przeszkadzać kierowcy, tylko po to, żeby kierowca z niego korzystał. Tu jest sześćdziesiąt, przepraszam bardzo, już się poprawiam.
<coughs> Tak jest. O. Co ciekawe, jest to jeden z najwspanialej reagujących na międzygaz samochodów, jakie, w jakich siedziałem od wieków. Ten starter generator powoduje, że każde dotknięcie gazu, kiedy podczas redukcji podbijam obroty w momencie zmiany, przechodząc z biegu na bieg niższy, wciskam krótko, kopię gaz, przez co ten niższy bieg wpina mi się bez szarpania. Obroty silnika i obroty skrzyni biegów się wyrównują. Nie przypominam sobie, kiedy ostatni raz jechałem tak fantastycznie dającym się podbijać między gazem samochodem. A przy tym ta jego lekkość, ta precyzja prowadzenia, to, to poczucie prawdziwego, naturalnego samochodu, no to jest naprawdę kawał frajdy. Oczywiście otacza mnie mnóstwo systemów wsparcia i ochrony, bo jest to nowoczesny samochód, który musiał uzyskać pełną homologację unijną. To jest oczywiste. Otacza mnie również mnóstwo taniego tworzywa sztucznego, ponieważ to auto musi być jak najtańsze. To jest oczywiste. Ale jednocześnie to, co, to, co mnie tu otacza, jest po pierwsze fantastycznie precyzyjnie spasowane, po drugie bardzo ładnie narysowane. To jest miłe otoczenie. Miłe, praktyczne, ergonomiczne. Fakt, że strasznie dawno nie miałem do czynienia z samochodem z manualną klimatyzacją, no ale mój Boże, podniesiemy sobie trochę nawiew, a zmniejszymy temperaturę. <clears throat> Ale za to mam na przykład w pełni totalnie analogową kierownicę i po lewej stronie przycisk do odłączania tego, co najbardziej wkurza, a więc mm, systemu utrzymania na pasie ruchu. I no dobra, nieodłączalny jest system ostrzegający o przekroczeniu prędkości. Nie przeskoczymy. Ale no, tempomat jest w miarę inteligentny, utrzymuje odstęp i prędkość. Nawet jeżeli musimy mieszać biegami, a auto jedzie z włączonym tempomatem, to wszystko działa tak, jak powinno. <clears throat> Tempomat podejmuje pracę po zmianie biegu. No cóż, mamy seryjnie bezprzewodowy, bezprzewodową integrację smartfonów, zarówno Bluetooth, jak i Android Auto oraz Apple CarPlay.
Znaczy wymagane jest jednorazowe po raz pierwszy włączenie przez kabel, a potem już po wydaniu polecenia Apple CarPlay jest bezprzewodowy. Samochód jest zaskakująco dobrze wyciszony, jak na taką tanią blaszankę. Jest również e, zaskakująco dobrze zawieszony, resorowany. Jest w miarę komfortowo, nawet jak na tę wielkość i ten typ e, samochodu, no jest wygodnie, naprawdę wygodnie. A przy tym <clears throat> precyzja słuchania kierownicy jest absolutna. Okej, hamulce mogły być ostrzejsze, no ale no, powrócę do najważniejszego założenia. To, co najtańsze i w ramach najtańszego najlepsze. Więc mamy tutaj mnóstwo bardzo dobrych rzeczy i sporo rzeczy, które są zbyt tanie, ale jeżeli samochód w bazowej wersji, już naprawdę obficie wyposażony, kosztuje poniżej osiemdziesięciu jeden tysięcy złotych, to w dzisiejszych czasach nie spodziewajmy się fajerwerków i fontann. Za to zaprawdę powiadam wam, taka wycieczka w przeszłość w najlepszym możliwym znaczeniu tego słowa, bo auto jest no naprawdę klasycznym samochodem. Mamy nawet analogowe zegary. Bardzo fajna sprawa. Bardzo. Można mieć w tym samochodzie również skrzynię automatyczną, to jest wówczas C V T. Nieznacznie zwiększa zużycie paliwa, ogromnie zwiększa komfort jazdy w korkach, to na pewno. Chociaż przy tej lekkości i przy precyzji pracy manualu naprawdę jazda w korku nie stanowi żadnego wyzwania w sensie komfortu, ale doskonale będę rozumiał. Tym bardziej, że samochód wyposażony w C V T jest praktycznie równie zrywny, co w praktyce oznacza równie niemrawy, bo no żeby wszystko było jasne, auto ma czas rozpędzania do setki z trudem poniżej dwunastu sekund, ale <clears throat> to jest do setki. Natomiast do normalnych miejskich prędkości, do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, Rozpędza się tak żwawo i tak chętnie, że aż naprawdę trudno uwierzyć, że nie mamy pod maską mocnego turbo. Wersje są trzy. Topowa ma już automatyczną klimatyzację. Systemy bezpieczeństwa, ochrony i wsparcia są identyczne we wszystkich. <coughs> Więc tylko od nabywcy zależy, co chcemy mieć na pokładzie i yy, na ile to ma być, nie wiem, luksusowe. W każdym razie między najtańszą a najbogatszą wersją różnica wynosi niespełna siedemnaście tysięcy złotych. Przy czym mowa już o wersji z topowym wyposażeniem i z automatyczną skrzynią biegów. Więc poniżej stu tysięcy złotych i tak mamy samochód w pełni wyposażony, fantastyczny na miasto, a i całkiem niezły na niewielką trasę, bo w tej nowej generacji zmieniono nieco proporcje nadwozia i układ e, płyty podwoziowej, w związku z czym na kanapie są w stanie podróżować niezbyt długo, zupełnie normalni zbudowani, normalnie zbudowani ludzie średnich rozmiarów. Bagażnik, no jak to w segmencie B, ale jest ustawny i przyzwoity. Naprawdę, czego więcej chcieć. Dziękuję, do widzenia.